Obecnie zajmując się w chwili obecnej księgowaniem opłat cywilnoprawnych z tytułu użytkowania wieczystego dzierżaw, jak również prowadzeniem ewidencji środków trwałych. Moja praca w Wydziale Finansów przebiegała na przestrzeni wielu lat na różnych płaszczyznach, zarówno od strony wydatków, jak i od strony dochodów, z którymi również miałam styczność, jak i od strony środków trwałych, którą ewidencję też zajmowałam się przez wiele lat. Miałam styczność zarówno z pracą dotyczącą Wydziału Finansów, jak i również z pracą, która wiązała się ze współpracą z wydziałami merytorycznymi, z naczelnikami wydziałów merytorycznych, jak i również jej pracownikami. W swojej pracy kieruję się rzetelnością, starannością. Zawsze staram się wymagać najpierw od siebie, a później od innych i tak chciałabym, żeby ta praca wyglądała ewentualnie w przyszłości również w wydziale, w którym pracuję. Staram się być osobą kompetentną pod każdym względem, dobrze znającą przepisy obecnie, na podstawie obecnie których pracujemy. Staram się również wypełniać wszystkie obowiązki z należytą starannością, z wyprzedzeniem, jeżeli chodzi o te powierzone mi terminy, tak aby współpraca zarówno jeżeli chodzi o moją osobistą pracę, jak i również pracę osób, które ze mną współpracują, czy w zakresie wydziału, czy w zakresie innych wydziałów merytorycznych, układała się.
Kto jest za powołaniem pani Anny Mielniczek na stanowisko skarbnika miasta Pruszkowa? Proszę o podniesienie ręki do góry i przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny? Kto wstrzymał się od głosu?
Poproszę za, Pani Agnieszko.
Proszę o wyniki głosowania. 9 głosami za, przy 6 przeciwnych i 5 wstrzymujących pani Anna Mielniczek została powołana na skarbnika miasta Pruszkowa.
Pan Wojciech Herner z powiatu pruszkowskiego i radni powiatu.
Patrzę tutaj na osoby, które stoją w kolejce. Okej, słuchajcie, czy jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś, to ostatnie osoby tutaj zapraszam do mnie, żeby spróbowały swoich sił. I za chwilę, słuchajcie, zaczynamy.
No super, słuchajcie, za pierwszym rzutem, jeśli tak będzie, to tym samym te osoby od razu awansują bezpośrednio do finału. No słuchajcie, aż tutaj. Wszyscy, dobra, okej. To skoro wszyscy rzucali, to słuchajcie, teraz już ustalamy odległość docelową. Teraz tak, ja ustawiam tu. Ustawię już zaraz linię z pachołków, także dajcie mi chwilę.